Satnam, kochani, witam Was ponownie z mojego ogrodu i użyłam mantry Satnam, słów Satnam, żeby Was powitać, bo właśnie tak witamy się w jodze Kundalini. Sat to znaczy prawda i ja, czyli moja prawda wewnętrzna, wita Twoją prawdę. Rozpoznajemy swoje prawdy, kiedy używamy tego sformułowania. Jest to to samo, co namaste, ale właśnie w Kundalini jodze używamy języka Gurmukhi. I Sat to jest prawda, a Nam to jest moje imię, moja identyfikacja, czyli przypominamy sobie, że tam gdzieś w środku tli się, wibruje nasza prawda i że właśnie tą prawdą się kierujemy, tą prawdę chcemy wyrazić. I dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów na temat tego, czym jest joga Kundalini, bo większość z Was zna inne typy jogi, bardziej joga u nas w Polsce kojarzy się z ćwiczeniami fizycznymi, z asanami, natomiast joga Kundalini jest bardziej kompleksowa. Więc może zacznę od początku. A więc dawno, dawno temu, tysiące lat temu, ludzie chcieli, naturą ludzką jest ciekawość, eksplorowanie. I ludzie zaczęli eksplorować świat, nadal to robimy, aż za bardzo. Podbijamy kosmos, ale też zaczęto eksplorować do wnętrza, wchodzić do wnętrza, dlatego że szukano odpowiedzi na wiele pytań. Szukano sposobów radzenia sobie w trudnościach, z chorobami, <clears throat> z jakimiś problemami psychicznymi. Teraz mamy lekarzy, teraz mamy psychologów, teraz mamy mnóstwo technik. Jedna wynika z drugiej, mnożą się jak grzyby po deszczu, szczególnie teraz w czasach koronawirusa, w czasach pandemii, w czasach ery wodnika jest większa potrzeba na tego typu wiedzę, mądrość. Może nie wiedzę, ale mądrość. Bo mądrość to jest coś, co zdobywamy poprzez doświadczenie. I Kundalini Yoga zaczęła ewoluować, zaczęła krystalizować się tysiące lat temu w Himalajach. I na północ od Himalajów zaczęto na podstawie prób i błędów, testowania i szukania i różnych technik ciała, różnych technik oddechowych. Zaczęto eksperymentować, co działa, co nie działa. I w ten sposób zaczęły się krystalizować techniki tai chi, qigongu, martial arts, czyli te wszelkie techniki, które teraz możemy zaobserwować w Chinach, w Japonii, no i na całym świecie. Natomiast na południe od Himalajów zaczęła się krystalizować joga.
I jak zobaczycie, jak przestudiujecie muzea, księgi z całego świata, z Ameryki Południowej, Ameryki Północnej, Australii, zobaczycie zdjęcia z jaskiń, figurki, one wszystkie przedstawiają jakieś pozycje ciała. Bo właśnie w ten sposób okazało się, że możemy dotrzeć do wnętrza siebie i tam właściwie, gdzie jest wszystko, tam, gdzie wszystko możemy odnaleźć. I one są w szamanizmie, one są w wszystkich innych kulturach, religiach i między innymi w jodze. Form jogi jest bardzo dużo. Są jogi, które bardzo kładą duży nacisk na fizyczność, ale są też takie jogi, gdzie używa się bardzo dużo dźwięku, na przykład Laya Yoga, a Kundalini Yoga, dla mnie Kundalini Yoga ma wszystko. Ma bardzo fajną dawkę fizyczności, ma bardzo fajną dawkę w sobie dźwięków, ma medytację, ma bardzo fajną, odpowiednią dla mnie dawkę duchowości. Tak więc joga Kundalini kiedyś była utrzymywana w sekrecie, bo ona jest bardzo mocną techniką. To nie jest religia przede wszystkim. To nie jest religia, to nie jest kultura, to jest technologia. To jest technologia, która przekazywana była od mistrza do ucznia i tylko kiedy uczeń osiągnął jakiś tam stopień wtajemniczenia. Ona była zarezerwowana dawno temu dla władców, dla przywódców, bo naprawdę dawała bardzo dużo mocy. Mocy takiej personalnej i też mocy, można powiedzieć, wpływania na innych. Dlatego też była tak pilnowana i tak doceniana. Jednakże teraz dobra wiadomość, Kundalini Yoga weszła pod strzechy, jest dostępna dla każdego i co jest wspaniałe w jodze Kundalini, to jest to, że nie potrzebujesz już żadnego wtajemniczenia, aczkolwiek inicjacja jest ważna. I tutaj inicjujesz się sam, sama, bo musi w tobie nastąpić jakaś taka chęć. Chęć do tego, żeby zacząć szukać, żeby zacząć eksplorować, żeby zacząć doświadczać. I teraz jest naprawdę dobry czas do tego, dobre warunki. Więc inicjujesz się sam, ale nie potrzebujesz już jechać do Tybetu, do Indii, nie musisz iść do miejsc odosobnienia, do jaskini i tam w ciszy odkrywać siebie. Nie potrzebujesz głodówek, nie potrzebujesz celibatu. To jest joga dla normalnego człowieka, dla współczesnego człowieka, zapracowanego, zagonionego, zestresowanego, który chce coś zrobić dla siebie, który chce być szczęśliwy, spełniony, bo naszym prawem jest być zdrowym, szczęśliwym, spełnionym I nie za bardzo czasami wiemy, jak to zrobić. Gubimy się w tym natłoku, w tym przyspieszającym świecie. A joga Kundalini jest bardzo fajną metodą. Jest wiele metod, ale joga Kundalini może być jedną z takich efektywniejszych metod, jeżeli dasz sobie szansę, jeżeli spróbujesz. I z czego składa się joga Kundalini? Joga Kundalini składa się z wielu elementów i ona w synergiczny sposób je łączy, czyli synergia polega na tym, że łączymy kilka elementów i one razem działają w ten sposób, że wzmacniają się. Czyli 2 plus 2 nie równa się 4, tylko równa się 5 bądź 6. I może być ona praktykowana przez osoby w różnym wieku, z różnymi możliwościami fizycznymi. Tutaj nie ma czegoś takiego, że jesteś początkujący, początkująca, zaawansowana. Nie. Na świecie jest ona praktykowana w szpitalach przez osoby, które są obłożnie chore, ćwiczą z łóżka, ćwiczą z krzesła, przez osoby uzależnione, osoby w więzieniach, w takich centrach młodzieży, w przedszkolach, w szkołach. I naprawdę już dowiedziono, nawet naukowo, że ma ona potężne działanie. <clears throat> Ale wróćmy do komponentów jogi. Tak więc w bardzo efektywny sposób joga Kundalini łączy ze sobą fizyczne postawy, czyli asany. I one są tutaj bardzo dynamiczne, bardzo często. Przechodzą jedna w drugą. Czasami bardzo mocno cię testują. Łączymy tutaj również oddech, czyli pranayamę i tutaj jest bardzo wiele technik. Oddech już jest bardzo mocno zbadany, dowiedzione jest jego działanie i kiedy my to połączymy z pozycją ciała w świadomy sposób, naprawdę możemy doświadczyć super efektów. Używamy też dźwięku, wibracji, czyli mantr. Mantr i czantujemy, śpiewamy mantry. Dla wielu osób może to być takie wstydliwe bądź też krępujące, ale warto spróbować. Używamy też mudr, czyli różnych pozycji dłoni, palców bądź też całych rąk, po to, aby w odpowiedni sposób przekierować energię. I też tych mudr jest mnóstwo. Używamy tutaj medytacji po to, aby wejść w siebie, aby odnaleźć ten kontakt z własną duszą, z własnym sercem, aby nauczyć się słuchania siebie.
Używamy też tutaj relaksacji, bo to jest bardzo ważny komponent. Wtedy integrujemy wszystkie benefity z całej krii, z całej medytacji i pozwalamy, aby te efekty utrwaliły się w naszym ciele, w naszym psyche, w naszej aurze, w naszym istnieniu. I tych komponentów jest jeszcze dużo. Tutaj jest cała filozofia, cała technologia, cały styl życia. Używamy krii, a kriya to jest taka określona sekwencja, ustalona sekwencja po to, aby uzyskać z góry pożądany efekt. Czyli tutaj używamy asan w odpowiedniej kolejności, czyli pozycji ciała w odpowiednim czasie. Komponujemy to z oddechem, z mudrami, z tym, gdzie kierujemy naszą uwagę, na czym skupiamy nasz wzrok wewnętrznie. Komponujemy tutaj właśnie medytację, relaksację, po to, aby uzyskać z góry określony efekt. I w jodze kundalini tych krii są tysiące. Nie można tutaj nic zmieniać. Jedynie co można zrobić, to zmieniamy proporcje czasu. Jeżeli na przykład chcesz zacząć i czujesz, że dana kriya byłaby zbyt trudna dla ciebie. Tak więc zachęcam wszystkich do tego, aby spróbować. Ja ubieram się na biało po to, aby wzmocnić swoją aurę, wzmocnić swoją promienność, aby moje ciało mogło czerpać sobie z koloru białego wszystkie kolory. To jest taka koloroterapia, czyli to, co potrzebuję. Noszę turbany po to, aby pomogły mi w koncentracji, aby chroniły moją energię, ale to nie jest konieczne. To jest wskazane, ale nie jest konieczne. Tak więc zapraszam Cię do praktyki ze mną, praktyki z jakimkolwiek nauczycielem, do poszukania w internecie, w książkach, poszukania fajnej muzyki z mantrami i dania sobie szansy, żeby doświadczyć czegoś nowego. Także dziękuję Ci, Satnam. Zapraszam Cię na kolejne spotkania ze mną, gdzie będę tłumaczyć. Myślę, że w kolejnych filmikach chciałabym wytłumaczyć mity na temat jogi kundalini, bo wciąż w Polsce wzbudza ona wiele kontrowersji, wiele strachu, a naprawdę nie ma się czego bać, bo energia kundalini jest potężna i sposobów na jej wzbudzenie jest wiele, ale właśnie w jodze kundalini robimy to w subtelny, delikatny, wyważony i stopniowy sposób. Więc dziękuję Ci jeszcze raz i zapraszam na kolejne spotkania. Satnam.